Te jarmarki bożonarodzeniowe są już wielką taką tradycją w całych Niemczech. Oczywiście zapraszam do wszystkich miast tutaj całego powiatu Szprewa-Nysa. Peitz, Guben, Spremberg oraz Forst. Te, te jarmarki odbędą się w drugi weekend grudnia. Jeżeli chodzi o miasto Cottbus, to jarmark bożonarodzeniowy rozpoczyna się już w następnym tygodniu, dokładnie dwudziestego szóstego listopada i potrwa do dwudziestego trzeciego grudnia. Najlepiej jest przyjechać na taki jarmark bożonarodzeniowy w godzinach wieczornych, kiedy cały jarmark, całe Stare Miasto jest pięknie rozświetlone właśnie tysiącem gwiazd adwentowych, pięknie udekorowanych stoisk takich bożonarodzeniowych. Będą stoiska gastronomiczne, gdzie będą mogli Państwo napić się fajnego grzańca w wielu kombinacjach smakowych, będą mogli Państwo skosztować pączków serowych z cynamonem. Polecam, bo są naprawdę przepyszne.